Cześć, jestem Paulina, jestem właścicielką gabinetu kosmetycznego Nox Beauty, w którym wykonuję głównie makijaż permanentny brwi oraz stylizację paznokci. Gabinet prowadzę w zasadzie od niedawna, bo otworzyłam go na początku sierpnia tego roku. E, można powiedzieć, że z zupełnie zerową bazą klientów, dlatego że otworzyłam go w innym miejscu niż e, miejsce, w którym do tej pory pracowałam. Pracowałam w mieście, a zdecydowałam się na otworzenie gabinetu kosmetycznego poza miastem, z uwagi oczywiście na dojazdy i inne tego typu historie. No i powiem szczerze, że początkowo miałam spory problem z tym, aby dotrzeć do klientów, aby w ogóle mm, uświadomić ich, że tutaj jest właśnie takie miejsce, że na tej i na tej ulicy znajduje się gabinet kosmetyczny, w którym mogą wykonać e, dane zabiegi. Dlatego kiedy napisał do mnie Kamil, na początku stwierdziłam, że nie, dam sobie radę, no i generalnie można powiedzieć, że nie brałam tego pod uwagę. Ale moje starania nie przynosiły takiego efektu, jaki chciałam, więc zdecydowałam, że okej, pogadam z nim, zobaczymy, może faktycznie zaproponuję jakiś ciekawy układ. No i rzeczywiście tak było. Co prawda na początku podchodziłam trochę sceptycznie do tego, zastanawiałam się, czy to w ogóle jest możliwe, aby zapewnił faktycznie tak duży odzew i taką ilość klientów. Ale stwierdziłam, że właściwie a co mi tam, co mi szkodzi, jak się uda, będzie super, jak się nie uda, trudno, ważne, że próbowałam. No i okazało się, że odzew przerósł moje oczekiwania po prostu. Bardzo dużo osób pisało, sporo z tych osób się zapisywało i nawet nie stanowiło dla nich problemu to, że muszą dojechać te kilkanaście kilometrów poza miasto. Dlatego mogę szczerze polecić współpracę z Kamilem. Na pewno będziecie zadowoleni. Przede wszystkim dlatego, że Kamil jest bardzo sympatycznym człowiekiem, który no też stara się, aby ta współpraca przebiegała tak, żeby obie strony były zadowolone. Ma naprawdę dużą wiedzę z tego zakresu, podpowiada, jak odpisywać klientom, jak tego nie robić. Generalnie wszystko tłumaczy, także na pewno nie będziecie w sytuacji, że okej, mam teraz im odpisywać, ale w sumie to jak mam to zrobić? Albo w sytuacji, w której nie będziecie wiedzieli, jak macie na przykład po prostu skonfigurować te konta reklamowe i tak dalej. Wszystko krok po kroku jest wytłumaczone, a do tego no, efekty są rzeczywiście zadowalające, a nawet bym powiedziała, że bardziej niż zadowalające. Dlatego polecam serdecznie. Hej!